Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na przegląd nowości kosmetycznych. Ostatnio się trochę zadziało, w zeszłym tygodniu wyszło sporo nowych kolekcji polskich marek, dzisiaj będzie dużo drogerii, będzie makijaż, pielęgnacja, mam Wam do pokazania również dwa bardzo ciekawe kalendarze adwentowe, a na koniec pokażę Wam kilka nowości perfumeryjnych. Zaczniemy sobie właśnie od kalendarzy. Pierwszy z nich to kalendarz Sephora Favorites. Jest to wersja poświąteczna z 7 okienkami. Jeśli chodzi o cenę tego kalendarza, jest to 299 zł. Oczywiście zdjęcia będą Wam się wyświetlały tutaj. W kalendarzu znajdziemy 8 produktów, z czego 6 jest pełnowymiarowych. Mamy paletkę Sephora Collection, rozświetlacz od Rare Beauty, jest on pełnowymiarowy. Mamy kredkę chyba do makijażu oczu od Charlotte. Mamy pomadkę z Fenty plus Case, jest to pomadka wkład, ale jest to produkt pełnowymiarowy, także tak go liczę. Beauty Blender oraz dwa produkty Travel Size, tusz do rzęs Too Faced Better Than Sex oraz baza z Benefitu The Professional. Także mamy tutaj same klasyki, produkty znane. Myślę, że wartość tego kalendarza może wynosić około 700, może nawet 800 zł. No a jego cena to 299, także naprawdę spoko. Sama chciałabym ten kalendarz kupić, ale myślę, że poczekam na promocję albo na wyprzedaż. Myślę, że na Black Friday będą spore zniżki, także najprawdopodobniej wtedy sobie go zamówię. Drugi kalendarz jest jeszcze ciekawszy, jest to kalendarz włosowo-jedzeniowy, współpraca OnlyBio z Wedlem. Tutaj mamy 24 okienka. Cena tego kalendarza to 199,99. W tym momencie na stronie jest zniżka i kosztuje on 149,99. Dodatkowo, jeżeli pobierzecie aplikację, to macie tam kod na 5%, więc z tym kodem wychodzi 142,50. Ja oczywiście ten kalendarz zamówiłam. Seria OnlyBio z Wedlem bardzo dobrze mi się sprawdziła, zapachy były obłędne. Także jak ten kalendarz zobaczyłam, to stwierdziłam, że muszę go mieć. Jak tylko do mnie przyjdzie, oczywiście otworzymy go na kanale, ale tutaj bardzo ważna informacja, kalendarz od dzisiaj dostępny jest również w Rossmannie. I w Rossmannie kosztuje on troszkę mniej, bo 119 zł. Także z jednej strony trochę przepłaciłam, co prawda miałam darmową dostawę, bo jeszcze dorzuciłam coś do koszyka, także za kalendarz zapłaciłam 142,50. No a tutaj zapłaciłabym 119, także wyszło ponad 20 zł więcej, ale z drugiej strony myślę, że ten kalendarz będzie rozchwytywany, że wszyscy będą chcieli go mieć, także podejrzewam, że jak pojadę na zakupy do Rossmanna, to będzie to loteria, czy ten kalendarz jeszcze będzie dostępny, czy już nie, bo na Instagramie mnóstwo osób wrzuca informację, że on jest, więc myślę, że jeżeli ktoś będzie chciał go kupić, to kupi go jak najszybciej. Także ja już swój zamówiłam i nie muszę latać, nie muszę szukać. Jak mówiłam, jak tylko do mnie dojdzie, to go sobie otworzymy. Przechodzimy do drogeryjnych nowości z kategorii makijaż. Zaczynamy od marki Hean i od nowych kremowych pomadek Rosy Touch. Co do tych pomadek, kolory mi się bardzo podobają. Co prawda jest dużo różów, ale są też takie stricte nudziaki. Najbardziej podoba mi się odcień 74 Teddy. Myślę, że byłby dla mnie idealny. Także jak będę w drogerii Hebe, to na pewno zerknę na te produkty.
Mamy też korektor Camouflage Concealer. Napisane jest, że on już kiedyś był, tylko powrócił. Także mamy chyba nowe opakowanie. Opakowanie jest z gąbeczką do blendowania. Kolorków mamy 4. Nie wiem, czy formuła jest ta sama, czy jest zmieniona. Tego korektora nigdy nie miałam. Także jak będę w Hebe, to na pewno zerknę. Dalej rozszerzenie kolekcji hean x stylizacje, 4 nowości, róż, puder pod oczy oraz 2 błyszczyki. Testowałam te produkty na kanale, także wrzucę Wam odnośnik na górze. Lecimy sobie dalej, nowości od Pierre Rene. Pierwszy produkt to sypki rozświetlacz. Ten produkt jest już od jakiegoś czasu w sprzedaży w kolorze 01, ale teraz mamy odcień 02. Jedynka jest bardziej szampańska, dwójka ma być bardziej złota. Ja szczerze mówiąc za tego typu rozświetlaczami nie przepadam, bo one są dla mnie trochę problematyczne w aplikacji, wszędzie się pylą, sypią i później jestem cała w błysku. Ale wiem, że są zwolennicy, są osoby, które lubią bardzo mocny glow, a tego typu produkty właśnie taki efekt dają. Dalej mamy 3 nowe pudry od Pierre Rene, dwa rozświetlające i jeden matowy, Loose Powder Natural Glow, kolorek różowy oraz kolorek beżowy i Velvet Matte, czyli puder, który ma dawać matowe wykończenie. Jeśli chodzi o Pierre Rene, mamy też nowe błyszczyki Pudding Gloss, żelowa formuła z delikatnym kolorem tworząca taflę na ustach. Tych błyszczyków jestem ciekawa, bardzo lubię żelowe formuły. Jeżeli by się nie kleiły, to myślę, że bym się z nimi polubiła. Marka Pierre Rene ma też serię Medic i z tej serii mamy nowy podkład. Jest to podkład Care Foundation. Ma on rozświetlać cerę, dając efekt naturalnego wykończenia. Zapewnia uczucie lekkości i naturalny wygląd bez efektu maski, pozwalając budować lekkie i średnie krycie. Jeśli chodzi o serię Medic, testowałam chyba tylko jeden produkt i było to masełko do demakijażu, ale było naprawdę genialne. Było to jedno z pierwszych masełek, jakie testowałam. Także powiem Wam, że ten podkład mnie kusi. Muszę zerknąć, jaka jest jego cena i możliwe, że go kupię i go sobie przetestujemy. Tak jak w każdym tego typu filmie, oczywiście dawajcie znać w komentarzach, które produkty Was interesują, testy których kosmetyków chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Zawsze biorę Wasze sugestie pod uwagę. Przejdziemy sobie teraz do nowej marki makijażowej. Jest to marka Daniela Sobieśniewskiego Daso Beauty. Produkty są dostępne w drogerii Natura. Wyszły dwa podkłady. Podkład z SPF 30, który ma być pielęgnacją i makijażem w jednym. Ma być on bogaty w składniki aktywne, m.in. ekstrakty z algi czerwonej. Mamy też podkład wygładzający o aksamitnym wykończeniu i nawilżającej formule. Kolejny kosmetyk to aktywny krem pod makijaż. Ma on błyskawicznie się wchłaniać, doskonale nawilżać i przywracać elastyczność. Używaj pod makijaż lub samodzielnie jako poranną pielęgnację. Jestem bardzo ciekawa tego produktu, bo z jednej strony ma być to baza, z drugiej strony ma być to krem pielęgnacyjny.
No, zapowiada się interesująco. W kolekcji mamy też ultra czarny eyeliner w pisaku z precyzyjnym włosianym aplikatorem. Na stronie napisane jest dokładnie, że jest to eyeliner włosiany w pisaku, także bardzo ciekawe. Eyelinera za często nie używam, więc najprawdopodobniej tego produktu nie kupię, ale szczerze mówiąc jestem tej końcówki bardzo ciekawa. Mamy też konturówki wykręcane, są one dostępne w 6 odcieniach i mamy dwie paletki, każda z paletek ma 12 kolorów. Jeśli chodzi o ceny, paletki kosztują 99 zł, także dosyć sporo. Podkłady kosztują 54,99, krem 49,99, eyeliner 35 i konturówki 28. Co do kolorystyki tych palet, to powiedziałabym, że jest ona taka bardzo, bardzo klasyczna, stonowana, nie mamy tutaj nic szalonego. Pierwsza paleta to harmonijny mat, jest ona w 100% matowa. Druga paleta to naturalnie rozświetlona i tutaj mamy trochę błysków. Także jestem tych produktów ciekawa, ale myślę, że poczekam na promkę, bo te ceny są dosyć wysokie. Dalej nowości z Glam Shopu i kolekcja Kwiat Paproci. Powiem Wam, że grafika naprawdę urzeka, bardzo mi się podobają kolory. Jeśli chodzi o całą kolekcję, mamy paletę, mamy dwa róże, rozświetlacz i bronzer, są to produkty wypiekane, trzy produkty do ust oraz gąbeczkę welurową. W kolekcji mamy jeszcze kosmetyczkę i myślę, że warto o niej wspomnieć, bo moim zdaniem jest ona jedną z fajniejszych kosmetyczek Glam Shopu. Co do kolorystyki palety Kwiat Paproci, bardzo mi się ona podoba. Jest ona taka stricte jesienna, bo mamy tutaj trochę ciepłych, takich lekko rudych, pomarańczowych tonów, mamy zieleń, jest też fiolet, delikatny róż, mamy sporo błysków, mamy bardzo ciekawy mat, jest to taki zielono-niebieski odcień. Powiedziałabym, że ciemny turkus, coś w tym stylu. Także kolorystyka bardzo fajna, oczywiście czekam na Black Friday i możliwe, że wtedy się na coś zdecyduję. W temacie Glam Shopu mamy również nową mgiełkę, jest to mgiełka utrwalająca. Jeśli chodzi o mgiełkę odświeżającą, jest to mój hit, jedna z moich ulubionych mgiełek. Także tą również będę testować, no i zobaczymy, jak ona mi się sprawdzi. Dalej nowości marki Affect, są to cienie w musie, dostępne w 6 odcieniach. Powiem Wam, że słocze mi się bardzo podobają, bo te produkty wyglądają na takie mocno bogate, metaliczne, błyszczące, ale z drugiej strony nie przepadam za tego typu produktami, za kremowymi cieniami w słoiczkach, wolę jednak produkty z aplikatorem, także najprawdopodobniej odpuszczę. Kolejna nowość to podkład od Wibo Skin Perfector. Powiem Wam, że podkład jak na Wibo jest dosyć drogi, bo kosztuje 57 zł, ale opis jest ciekawy. Ma być to perfekcjonujący podkład o wielogodzinnej trwałości, nadający cerze promiennego blasku. Podkład idealnie stapia się ze skórą oraz dopasowuje się do koloru skóry. Widziałam test tego produktu u zmalowanej i ona bardzo mocno się nim zachwycała. Nawet chyba porównała go do jakiegoś wysokopółkowego podkładu. Oczywiście najlepiej jest sprawdzić na własnej skórze, czy podkład jest fajny, czy nie. Także ja razem z Wami to sprawdzę, kupię ten podkład. Myślę, że w cenie regularnej bym się na niego nie zdecydowała, ale jakby co, jest on teraz w Rossmannie na promocji i kosztuje 30,99. Dzisiaj po niego jadę.
Także myślę, że w przyszłym tygodniu będzie test. Dalej nowości Desi we współpracy z Marzeną Tarasiewicz. Jest to kontynuacja kolekcji Say Yes. Mamy paletkę Temptation. Paleta jest bardzo ładna, moim zdaniem taka stricte jesienna kolorystyka, ale ona mi mega mocno przypomina paletę Full Romance od Anastazji. Ja tą paletkę mam w tym momencie w koszyku, bo obecnie na stronie Sephory jest promocja minus 25% na 60 marek. Anastazja na tą promocję wchodzi, także bardzo możliwe, że tą paletkę kupię i ją sobie przetestujemy. Mamy również nowy produkt do ust, dostępny w trzech odcieniach, kolorystyka całkiem ok. Coś ciemniejszego, coś takiego średniego malinowego oraz delikatna brzoskwinia. Nie wiem, czy są to pomadki kremowe o błyszczącym wykończeniu, czy błyszczyki, ale kolorki spoko. Nowa kolekcja paese Cotton Delight. W skład kolekcji wchodzą dwa pudry sypkie, puder rozświetlający oraz satynowy. Ja zdecydowanie wybierałabym satynowy. Jeśli chodzi o pudry Paese, uwielbiam. Wykończyłam właśnie puder paese Puff Cloud do twarzy. Mamy też dwie paletki do konturowania, troszeczkę cieplejszą oraz troszeczkę chłodniejszą, bronzer, róż oraz rozświetlacz. I mamy trzy błyszczyki, dwa z kolorem i jeden transparentny. Co do cen, myślę, że są całkiem spoko. Pudry 40 zł, paletki 45, a błyszczyki 35, ale produkty dostępne są na przykład na stronie Hebe i myślę, że za jakiś czas mogą się trafić promocje. Lecimy sobie z nowościami Claresy, tutaj również coś bardzo ciekawego, bo wyszły produkty do kremowego konturowania. Są to Sticky Cheek to Cheek, mamy dwa bronzery, 01 Neutral Sand oraz 02 Milk Choco i dwa róże Candy Pink oraz Neon Coral, czyli bardziej różowy i bardziej koralowy. Myślę, że na pewno kupię i przetestuję. Z Claresy wyszedł jeszcze nowy brązowy eyeliner, czyli coś, co jest bardzo mocno na czasie, coś, co jest popularne. I produkt do brwi Like a Glue, jest to koloryzujący żel, który ma nadawać objętości i optycznie brwi zagęszczać. Co do tego żelu, myślę, że też przetestuję, bo takie produkty bardzo lubię. Jeśli chodzi o eyeliner, no to jak mówiłam, za często tego typu produktów nie używam, więc najprawdopodobniej odpuszczę. Mamy nowy produkt do ust od More for Care, jest to Lip Volume Filler, błyszczyk serum powiększający usta, wypełnienie i ujędrnienie, efekt już po jednej aplikacji. Kosztuje on 40 zł, więc myślę, że poczekam na promkę, ale na pewno będę chciała przetestować. Mamy dostępne dwa odcienie, Juicy Pink oraz Light Pink. Ostatnie nowości makijażowe to nowości z drogerii Rossmann. Mamy nowy podkład od Perfecty Matte Adapt. Jakiś czas temu wyszła wersja Glow Adapt, testowałam ją z Wami na kanale i moim zdaniem podkład jest naprawdę świetny. Także myślę, że pomimo tego, że ten ma być matowy, również będę chciała go przetestować. Jest to hialuronowy, matujący fluid plus baza, satynowy mat i perfekcyjne krycie. W tym momencie jest na promocji w Rossmannie, więc jak będę, to na pewno zerknę. Mamy też nową bazę od Lirene Ninja Base. Jest to baza matująca 10 w 1, SPF 20, ceramidy, peptydy, humektanty. Również jest na promocji, kosztuje 15,99, także możliwe, że też się na nią skuszę.
I mamy jeszcze podkład z Bielendy Serum Makeup, SPF 50, korygujący fluid serum, ceramidy, kwas hialuronowy oraz trehaloza. Również zapowiada się ciekawie, ale w tym momencie kosztuje 40 zł, także poczekam na promkę. Przeskakujemy sobie do nowości drogeryjnych z kategorii pielęgnacja. Zaczynamy od marki Mia i od intensywnej 7-dniowej kuracji. Mamy wersję ujędrniającą z kwasem bursztynowym i peptydami, nawadniającą z PGA i ekstraktem z jabłka oraz energetyzującą z witaminą C i imbirem. Bardzo interesuje mnie wersja z peptydami. Ja ogólnie peptydy bardzo lubię. Na ten moment taki zestaw kosztuje 69,99, więc jest to bardzo, bardzo dużo, ale myślę, że jak będzie na promocji i będzie kosztował do 40 zł, to będę chciała tą wersję z peptydami i kwasem bursztynowym przetestować. Dwa nowe produkty od Bielendy z serii Skin Clinic, serum peptydy sygnałowe, witamina B12 plus trehaloza, jest to serum stymulująco-odmładzające oraz ceramidy, beta-glukan, aminokwasy, serum odbudowująco-odżywcze. Myślę, że obydwa produkty kupię, ale znowu poczekam na jakąś promocję. Są dostępne w Rossmannie, także na pewno za jakiś czas na promocji będą. Jeśli chodzi o kolejne nowości, mamy tutaj markę Eveline. No i jest tego dosyć sporo. Mamy kilka nowych serii, m.in. Contour Correction czy Magic Lift. Najbardziej interesuje mnie jeden produkt właśnie z serii Magic Lift. Jest to Cryo Maska silnie napinająca skórę. Mamy peptyd Argirelin, czyli coś na zasadzie Botox-like, niacynamid, proretinol oraz komórki macierzyste. Jest to aktywny kompleks 15%. Także myślę, że maska może być faktycznie fajna, może faktycznie działać, więc na pewno się na nią zdecyduję. Dalej kosmetyki Resibo. Resibo pojawiło się w Rossmannie i od razu weszło sporo produktów. Sprawdzałam na stronie i te produkty również są tam dostępne, więc nie są to kosmetyki tylko pod Rossmanna. Mamy m.in. olejek do demakijażu, krem do twarzy z SPF 50, serum z witaminą C, serum z peptydami, krem na dzień, krem na noc. Mamy też serum z retinalem. Jest też produkt bardzo podobny do tego, który ja mam. Jest to krem Night Call, a jeśli chodzi o produkt na stronie, jest to Moon Call, ale opis jest ten sam. Ma być to regenerujący krem na noc z efektem subtelnej opalenizny. Także nie wiem, czy jest to jeden do jednego ten sam produkt, czy coś jest pozmieniane. Z tego co pamiętam, ten krem w cenie regularnej kosztował chyba 120 albo 130 zł, a na stronie Rossmanna krem Moon Call kosztuje 89,99, więc cena jest sporo niższa. Także jeżeli będzie to ten sam kosmetyk, no to myślę, że będę po prostu kupowała tą tańszą wersję. Mamy też kilka kosmetyków do włosów, także asortyment w Rossmannie jest dosyć spory i ja się z tego bardzo cieszę, bo lubię markę Resibo. Ale jeżeli chcecie przetestować te produkty i kupić je jeszcze taniej, to w tym momencie na stronie Resibo jest promka minus 25%.
I na przykład ten krem, który daje efekt subtelnej opalenizny, kosztuje 66,75, więc jest to fajna okazja, żeby produkty Resibo przetestować. Sama zrobiłam zamówienie i zamówiłam serum z witaminą C oraz z retinalem. Dalej nowości włosowe od marki OnlyBio. Ja tą markę bardzo lubię, także jak tylko wychodzi coś nowego, to od razu zerkam. Mamy tutaj emulsję do włosów, jest ona odżywczo łagodząca. Mamy płukankę octową, maskę ratunkową oraz suche szampony i te szampony mnie chyba ciekawią najbardziej, dlatego że mamy tutaj tylko 35 gramów, także jest to bardzo, bardzo malutkie, a producent obiecuje, że produkt ma starczyć aż na 70 aplikacji. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy jest to możliwe. Na przykład jeśli chodzi o takie klasyczne szampony typu Batiste czy Isana, to one mają 150-200 ml i starczają mi na kilkanaście aplikacji, a tutaj 35 gramów produktu ma wystarczyć aż na 70 użyć, także ma być to kosmetyk ultra wydajny. Ale czy tak będzie, no to tego nie wiadomo. Trzeba by było to przetestować i sprawdzić. Także może się skuszę i ten kosmetyk przetestujemy. Jedna nowość od marki Lynia jest to kremowa maska z ceramidami i peptydami, także dwa składniki, które bardzo, bardzo lubię. Mamy tutaj neuropeptyd, czyli ma on działać właśnie trochę jak botoks. Ma on właściwości rozkurczające, co wpływa na spłycenie zmarszczek mimicznych. Mamy też olej z pachnotki i ekstrakty z ananasa. Kusi. Powiem Wam, że maska mnie bardzo kusi, dlatego że produkty Lynia, które testowałam, były genialne, także możliwe, że ją kupię. Ostatnie nowości pielęgnacyjne to marka Veoli Botanica i coś ciekawego, a zarazem troszeczkę dziwnego. Są to wegańskie świece do masażu. Mają one się po prostu rozpuszczać i tworzyć taki lekki olejek, który jeszcze ciepły nakładamy na skórę. Świeca daje uczucie nawilżenia, regeneracji i zmiękczenia skóry, łagodzi uczucie szorstkości i suchości, stanowi doskonałą okluzję i nadaje poślizg podczas masażu. Widoczne ujędrnienie, przywrócenie elastyczności, relaksuje i poprawia nastrój. Także jestem tych produktów bardzo, bardzo ciekawa. Przechodzimy do nowości perfumeryjnych. Co prawda jest ich tylko kilka, ale są bardzo ciekawe. Pierwszy kosmetyk to nowy rozświetlacz od Anastazji Beverly Hills. Powiem Wam, że on mnie bardzo, bardzo interesuje. Jest naprawdę przepiękny. Widziałam na Instagramie porównanie tego produktu do Amrezii i bardzo podobnie to wygląda, tylko że ten jest troszkę bardziej złoty. Kusi. Powiem Wam, że bardzo mocno kusi. Ogólnie jest to chyba produkt widmo, bo on się na stronie Sephory pojawia i znika. Także możliwe, że jak się znowu pojawi, to się skuszę. Nie jestem na 100% pewna, bo jest to jednak drogi produkt, ale wygląda przepięknie. Dalej trzy nowe paletki od Nataszy Denony i każda w zupełnie innym klimacie. Pierwsza paletka to Baby Bronze. Mamy tutaj trzy cienie, dwa maty, jeden błysk. Paleta Triochrome. Jest to paletka mocno niebieska, więc ona mnie do końca nie przekonuje, ale z drugiej strony bardzo mocno kuszą mnie błyski z tej palety. Jeden z nich to właśnie Triochrome, który ma dawać bardzo mocno trójwymiarowy efekt. No i kurczę, się zastanawiam. Z jednej strony błyski tak, ale z drugiej strony mamy trzy niebieskie maty, których najprawdopodobniej używać nie będę. Także pomimo tych przepięknych błyskotek pewnie tej paletki nie kupię.
Trzecia paleta to wielkość midi i jest to paleta Xenon. Paleta pod kątem kolorystycznym u mnie na 100% odpada, bo jest ona mocno chłodna. Mamy tutaj szarości, srebra, mamy trochę czerni, także nie jest to mój vibe, na pewno bym tych kolorów nie używała, więc tą paletkę odpuszczam. Będąc przy chłodnych klimatach, nowości od Huda Beauty, jest to kolekcja Pretty Grunge. Pierwszy produkt to paletka, jest mi do niej troszkę bliżej niż do Nataszy, bo mamy tutaj trochę brązu, mamy kilka neutralnych cieni, nie jest to sama chłodna, szara, srebrna kolorystyka. Także jeżeli miałabym wybierać pomiędzy Nataszą a Hudą, to na 100% wybrałabym Hudę, ale czy tą paletę kupię, nie wiem. Mamy też zestaw mini pomadek w płynie, bardzo ładne nudziaki, mamy zestaw pomadka czarna plus błyszczyk Silk Balm i mamy róż, który ma reagować na nasze pH, więc na każdym będzie wyglądał inaczej. Jest to róż kremowy, wygląda on w ogóle jak srebrny rozświetlacz, ale ma być to właśnie taki przezroczysty balsam, który na skórze ma zachowywać się jak róż i pokazywać swój kolor. Z jednej strony ten produkt może się wydawać ciekawy, innowacyjny, jest to niby coś nowego, ale z drugiej strony ostatnio widziałam na stronie Notino podobny produkt od marki Essence, który kosztował chyba 12 czy 15 zł. Była to chyba kolekcja Pink is the New Black, coś takiego. I to też miał być róż tego typu. Także najprawdopodobniej Hudę odpuszczę, bo pewnie będzie kosztowała miliony monet, ale może na ten z Essence się skuszę. Dalej marka Nabla. Od Nabli długo nic nowego nie wychodziło, aż w końcu pojawiła się nowa paletka. Jest to paletka Side by Side wersja Baby. Duża Side by Side pojawiła się dawno temu, miałam ją kupić, w końcu nie kupiłam, ale jeśli chodzi o tą mini, gdyby pojawiła się w Sephorze, myślę, że bym się skusiła. Jeśli chodzi o Nablę, mamy jeszcze maskę do ust Viper Lip Mask. To taka powiedzmy mini seria, mini kolekcja. Z tej serii jest też błyszczyk powiększający, który mam i on faktycznie bardzo mocno podrażnia, delikatnie powiększa i bardzo intensywnie piecze. Także maski jestem ciekawa, ale myślę, że w cenie regularnej na pewno bym jej nie kupiła. Może ewentualnie w zestawie z błyszczykiem, bo tego typu zestaw jest na stronie Sephory i cenowo wychodzi całkiem spoko. Ostatnia nowość to marka Ole, Ole Henriksen, jak kto woli, i nawilżająca pielęgnacja ust z peptydami. W składzie mamy peptydy specyficzne dla ust, które nadają ustom bardziej wyrazisty, pełniejszy efekt, masło kukum i mango, olejek z maliny moroszki oraz sterole akai. Ten kosmetyk mnie bardzo mocno zainteresował, dlatego że jakiś czas temu kupiłam w Sephorze podobny produkt do ust z peptydami od marki The Inkey List. No i jest to genialne. Faktycznie ten kosmetyk bardzo intensywnie nawadnia, nawilża te usta, wręcz delikatnie jakby powoduje, że one są takie wypełnione, pulchniejsze.
Także jestem bardzo ciekawa, jak będzie działał ten z Ole Henriksen. Możliwe, że na większej promocji się skuszę. Jeśli chodzi o przegląd nowości kosmetycznych, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, które produkty Was zaciekawiły, zainteresowały, testy których kosmetyków chcielibyście na moim kanale zobaczyć. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!